Zbigniew, I'm only twelve.
To jest moja odpowiedź na disa. Mrok ma małego penisa. Myśl Napoleona z napletem. Jesteś nikim, jesteś fletem. Bijesz babcię, to nie fajnie. Ja mam konia, ty masz stajnię. Jak LeBron, chodzę po wodzie. Twoi rodzice są po rozwodzie. Zostawili cię na lodzie.
A my dali łyżwy.
Jestem nowy, Juliusz Słowacki. Nie masz ojca ani matki. Wsadziłem właśnie chuja w placki. Mam dwa wacki. Ty wspierasz Janisa, ja mam wielkiego penisa. Słowa puste jak kieszeń bez grosza. Skipnąć wszystkie stage i zaatakować bossa. Zaczęła się niezła kosa, ja jem se kabanosa. Brakuje mi pikantności, złamię ci w chuju kości. Jem rybę bez ości, na tym dzisiaj nie będzie litości. Żadnej nuty nie usunąłem, tylko skórkę z napeta ściągnąłem. Słyszałem, że się prujesz, serek z napeta zlizujesz. Dziki zachód, jadą konie, ale silnik robi swoje. Jesteś bezdomny, śpisz na ławce, a te puszczamy latawce. Ty masz Bugatti, ja Lamborghini, jesteś łysy jak Genie. Chodzisz do budowlanki i strasz do szklanki, kraniesz rentę babki. Ty mrok, ja jasność, twoja matka ma w dupie ciasność. Ty nazywasz się mrok, w siostrę wsuwasz kok. Ja tutaj nic nie podaruję, twój stary na chuja pluje. Dziadek już leży na dole, zaraz ci wpierdolę, utopił się w rosole. Mówisz, że ma słabą pamięć, wreszcie jakąś dobrą nutę nakręć. Odetnęłeś sobie naplęć, to jest tylko ostrzeżenie. Usuń nuty, polecenie. Wszystko było na serio, każdego obrażając. Mam na celu obrażenie każdego. Nic nie jest dla zabawy, żeby można było dopiec. Twoja mama mówi na mnie dobry chłopiec. No i tyle.